Dzień dobry, witam serdecznie. Aktualnie znajduję się w miejscu na zejście na pośrednią grań do żlebu Szpila, ale dzisiejsza wycieczka nie będzie w tamtym kierunku, bo będzie na lodowy szczyt, ale nie najczęściej wybieranym wariantem przez lodowego konia, a dzisiaj pójdziemy od Czerwonej Ławki, potem na Harnaską Grań, do Lodowej Przełęczy, a kolejnie właśnie na Lodowy Szczyt, a zejście będzie właśnie przez konia. Więc zapraszam do oglądania, bo będzie naprawdę rewelacyjnie. Dotarliśmy właśnie do chaty Terecho. Nasz cel aktualnie jest delikatnie w chmurach. My musimy się udać na Czerwoną Ławkę, kolejnie na Mały Lodowy Szczyt, na Lodową Przełęcz. No co tam jest? Czerwona Ławka. Tak naprawdę trzeba do góry podchodzić, podchodzić i będą zaczynać się pokopczyki. No słaba widoczność jest, więc ciężko jakby powiedzieć w razie co orientacyjnie, co gdzie jest. O, tutaj tam ładnie spęgę widać. Ale tutaj będzie trzeba iść tu i cały czas granie. Ładna, wydeptana ścieżka. <laughs> Troszkę to wilgotne w sumie jest. Nie wiem, jak to będzie w późniejszym etapie, za małym lodowym. Mam nadzieję, że to będzie w porządku ta skała.
This is PZ Music.
Powiem wam, że ja to mam szczęście do tej mgły, do tych chmur. Troszeczkę się przedmuchuję, ale to nie jest to, co powinno być. Miałem nadzieję, że będzie ładnie, przejrzyście, a to wyszło nie tak, jak powinno. No ale co zrobić? Troszkę wyrypy będzie i tyle. A to jest też najważniejsze, żeby się spełnić, żeby pójść po to, co chcemy. I to jest też fajne, że osiągamy cele, że dążymy do nich, a wreszcie je osiągamy właśnie. Staramy się, staramy się małymi kroczkami. Małymi. Mały lodowy. Tyle z widoków. <laughs> Dobra, idę w stronę tej harnaskiej turni. Wydaje mi się, że to... Mam nadzieję, że dobrze wybiorę. Że zaraz nie będę musiał, kurczę, wracać. Ciekawe, co to za obejście. Zobaczymy. Tak na razie wygląda, jakbym dobrze wybrał.
This is PZ Music.
Dobra, tutaj dotarliśmy do Harnaskiej Ławki. Tam gdzieś jest mały lodowy. O, tu jaka fajna.
Dobra, to jesteśmy na Harnaskiej Turni. Teraz nam zostało zrobić Harnaską Turnię, grań. Musimy tutaj zejść na dół, potem spiąć się tutaj na to, pójść następnie tutaj, wróć tutaj, zejść na dół, znowu tam jakaś przełączka jest czy coś takiego, wejść na górę i znowu tutaj tymi grzbietami przejść i do przełęczy.
This is PZ Music. This is PZ Music.
Jestem właśnie na Lodowej Przełęczy i myślę, czy iść w ogóle na tą kopę, a tym bardziej na lodowy. I boję się, że grań na lodowy z kopy może być w niektórych miejscach oblodzona, co byłoby takim słabym momentem. Na razie idę na kopę w takim razie. Szybko podjąłem decyzję, jak widzicie. Podejmuję decyzję, że właśnie idę na kopę. Podejdę na kopę i raczej stamtąd już będę schodził na dół, ale nie mówię nie. Więc zobaczymy.